Trzymaj się, to cześć. Dobra, dziewczyny, to ja nie wiem, czy wy zostajecie, czy nie, ale ja i tak swoje powiem, żeby nie, żeby się nagrało.
Tak. Ja tylko wyciszam się, wyłączam.
No, to jak się wyłączycie, to ja to sobie włączę stoper i żebym wiedziała, ile mówię i zaczynam. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Niedawno zakończył się wielkoszlemowy turniej Roland Garros edycja 2024 rok i chciałabym podzielić się kilkoma wrażeniami, powiedzieć, dlaczego być może tę edycję zapamiętamy szczególnie i co nas czeka dalej, co po Roland Garros, jakie emocje sportowe. Już teraz trochę te emocje zostały przesłonięte innymi sportowymi emocjami z Mistrzostw Europy w lekkiej atletyce w Rzymie, ale to nie jedyna sportowa atrakcja tego lata, także zanim przeniesiemy się w inne sportowe rejony, wróćmy jeszcze na chwilę do tego słynnego paryskiego turnieju Roland Garros. Najpierw taka krótka informacja techniczna. Korty mogą mieć trzy rodzaje nawierzchni. Może to być nawierzchnia twarda, nawierzchnia ziemna, tak zwana ceglasta, albo trawiasta. Na każdej z tych nawierzchni piłka zachowuje się inaczej, na każdym z nich jest inny styl gry tenisowej. No i jakby z czterech turniejów Wielkiego Szlema czy jakby dwa odbywają się na ziemnej powierzchni i na trawiastej, a dwa właśnie na kortach twardych. Więc te korty twarde to Australian Open i US Open. Ta twarda nawierzchnia to jest akryl, asfalt albo beton. Generalnie powierzchnia musi być gładka i to powoduje, że między innymi że jest uznawana za twardą, bez jakiejś dodatkowej warstwy amortyzacji. Na takich nawierzchniach gra jest szybka albo średnio szybka i żeby to zobrazować, powiem, że piłka, która jest uderzona z prędkością 100 km na godzinę na powierzchni takiej gładkiej, twardej, po odbiciu od kortu porusza się z prędkością 67 km na godzinę. Potem powiem, jak to jest w przypadku innej nawierzchni. No i tutaj jest duże jakby na takich powierzchniach duże ryzyko kontuzji kolan, kostki, stawy są bardzo obciążone graczy, nie ma wślizgów takich jak na kortach ziemnych. Także jest to dosyć specyficzny typ gry, ale to nie jest powierzchnia z turnieju, o którym mówimy, z Roland Garros. Roland Garros to jest kort ziemny, ceglasty. To są korty, które charakteryzują długie wymiany z końcowej linii. Mecze są zazwyczaj długie. No i w przypadku tej nawierzchni bardzo ważna jest rotacja piłki. Piłka może rotować albo awansująco, albo wstecznie, czyli w zależności od tego, jakby na jakim etapie gry jesteśmy, jaki to jest jej element. Bardzo ważną rolę odgrywa u zawodnika to, jak sobie radzi właśnie z takiego rodzaju rotacją. W przypadku kortów ziemnych to, co możemy obserwować w każdym meczu, dochodzi do wręcz czasami karkołomnych wślizgów. Jest to ślizganie się do piłki. No niektórzy płacą za to wysoką cenę, tak jak chociażby Novak Djokovic, który się wślizgnął właśnie do piłki i odniósł bardzo poważną kontuzję kolana, która go wyeliminowała z reszty turnieju. Więc można by się licytować, co jest bardziej kontuzjogenne, czy korty twarde, czy ziemne. Jeśli chodzi o korty ziemne, to zazwyczaj je kojarzymy właśnie z kolorem cegły, czerwonym, pomarańczowym, ale takie korty, dodam, też w Stanach Zjednoczonych bywają szare czy zielone. A jeśli chodzi o trzeci rodzaj nawierzchni kortów, czyli korty trawiaste, to są to najszybsze korty, najszybsze nawierzchnie. I tutaj piłka uderzona z prędkością 100 km po odbiciu od kortu osiąga prędkość 70 km na godzinę, więc szybciej niż w przypadku kortów twardych, które już są uznawane za szybkie. I na kortach trawiastych piłka odbija się niżej, trudno taką piłkę odebrać, dlatego wymiany są krótsze. No i stąd jakby cała atrakcyjność oglądania turniejów wielkoszlemowych na różnych powierzchniach, no bo oglądamy tych samych graczy, którzy jednakowoż poprzez to, w jakim stylu grają, jaką mają też zdolność do adaptacji do różnego rodzaju nawierzchni, jednak grają inaczej, więc to są zupełnie inne turnieje, faworyci nie są ci sami, choć często się powtarzają. No i teraz, tak jak zapowiedziałam na wstępie, przejdźmy do tej już zakończonej edycji Roland Garros w Paryżu. Jeśli chodzi o finał mężczyzn, to zmierzyli się Carlos Alcaraz i Aleksander Zverev. Carlos Alcaraz już 3 razy zwyciężał w turniejach wielkoszlemowych, ma 21 lat i przed nim fantastyczna kariera tenisowa.
Zresztą, co ciekawe, to był debiut obu tych graczy w finale turnieju French Open. Taka sytuacja zdarzyła się po raz ostatni 19 lat temu, była więc bardzo ciekawa dla widzów. 19 lat temu jeszcze tylko dodam w uzupełnieniu, że zwycięzcą był Rafael Nadal, który to potem zwyciężył jeszcze 13 razy w Paryżu i do tej pory nazywany jest królem Paryża, chociaż jego ciąg sukcesów zdaje się właśnie w Paryżu się zakończył ostatnim meczem, notabene z Aleksandrem Zverevem. Ten mecz finałowy mężczyzn wygrał Alcaraz w piątym secie, bardzo trudny, zacięty mecz. Zwycięzca jest typowany na następcę Nadala. Jeśli chodzi o finał kobiet, to tutaj oglądaliśmy Igę Świątek w pojedynku z Jasmine Paolini. Iga Świątek wygrała 6-2, 6-1 w dwóch setach. Było to takie jednoznaczne, nie chcę powiedzieć łatwe zwycięstwo, ale jednak w porównaniu z finałem mężczyzn na pewno sprawiało wrażenie meczu o mniejszym nakładzie energii. No i jest to czwarte zwycięstwo Igi Świątek w turnieju French Open. Rywalka na pewno bardzo szybko noga, wspaniale dobiegała do piłek. Zapamiętamy świetną 25-strzałową wymianę, którą ostatecznie przegrała Paolini. Niemniej na pewno będziemy pamiętać, jak wspaniale dobiegała do tych piłek i jak świetnie stawiała czoła i odważnie podchodziła do agresywnej gry Igi Świątek. Na pewno było to dla niej trudne, bo Paolini jest dosyć niską zawodniczką, ma zaledwie 163 cm wzrostu, więc takie piłki lecące po przekątnej są dla niej trudne, bo nie ma aż tak długiego zasięgu ramion. No i już o Idze myślę, że nie ma co się rozwodzić. Tutaj prasa bardzo obficie o tym pisze. To jest już imponująca seria 20 zwycięstw z rzędu w Roland Garros, meczy kolejnych, a przed finałem triumfowała w Paryżu, triumfowała również w turnieju w Madrycie i w Rzymie. I teraz tak szybciutko mecze, które zapamiętamy z tego zakończonego już French Open, więc będzie to na pewno mecz drugiej rundy kobiet, gdzie Iga Świątek toczyła zaciekły bój z Naomi Osaką. Dlaczego ten mecz był tak spektakularny? On był absolutnie wyjątkowy, opisywany przez dziennikarzy jako horror, dramat.
Wyjątkowe jest to, że po tym jak w tiebreaku Iga Świątek wygrała 7-1 pierwszego seta, później miała totalny zjazd, przegrała 1-6 drugiego seta i w trzecim secie obroniła piłkę meczową i stopniowo wydobywała się z tego potwornego dołka i osiągnęła zwycięstwo. Także to się bardzo rzadko zdarza. Taka wola walki, taka determinacja pozwalająca zawodniczce czy zawodnikowi wyjść z totalnych opresji aż do zwycięstwa. Super gratulacje. Drugim meczem, który zapamiętamy, był mecz Novaka Djokovica z Francisco Cerundolo. To jest Argentyńczyk, który jest 27 w rankingu ATP. To było 5 godzin zaciekłej walki. Określano ten mecz jako dramat w 5 aktach. No i było w nim wszystko, za co kocha się wielki sport. Pokazana była wola walki, nieustępliwość weterana, czyli Djokovica, który doznał kontuzji kolana w trakcie. Oglądaliśmy pragnienie pokonania mistrza przez młodego wilka. Ta kontuzja wielkiego tenisisty była dramatyczna w odbiorze przez widzów, natomiast spektakularna była ta odmowa Novaka Djokovica poddania się i rezygnacji w trakcie meczu, więc to na pewno jest coś, co zostanie na długo zapamiętane z historii tenisa. No i ostatni taki mecz, o którym chciałabym wspomnieć, to pojedynek Aleksandra Zwierewa i Rafaela Nadala. To jest mecz, który mógłby być finałem French Open, a jednak był meczem pierwszej rundy. Żaden z zawodników nie był zadowolony z takiego losowania. Nadal po serii kontuzji, które nadal leczy, jest w tej chwili 276 zawodnikiem w rankingu ATP. Spotkał się z Aleksandrem Zwierewem w 2022 roku w półfinale Rolanda Garrosa. To był bardzo dramatyczny mecz. Tam w pierwszym secie Nadal wygrał w tej breaku 7-6. Później w drugim secie było 6-6 i wtedy właśnie Rosjanin niemieckiego pochodzenia, jak mówią Sasza, źle stanął, z krzykiem padł na ziemię, zerwał sobie więzadła w stawie skokowym i zjechał z kortu na wózku inwalidzkim. Także obaj tenisiści spotkali się od tamtej pory właśnie teraz w pierwszej rundzie. Tutaj zwycięzcą tym razem był Aleksander Zwieriew, a Rafael Nadal żegnał się już generalnie z French Open i no nie powiedział tego otwarcie, ale zapewne jest to jeden z jego ostatnich, jeśli nie ostatni występ, być może powróci, tak planuje, na olimpiadę w Paryżu.
Tak się zakończyły sportowe emocje związane z French Open, ale już 1 lipca rozpoczyna się fantastyczny turniej wielkoszlemowy w Londynie na kortach Wimbledonu. Czekamy zatem na kolejne emocje, a po zakończeniu Wimbledonu wszyscy zapewne przed telewizorami i nie tylko przeniesiemy się do Paryża, gdzie rozpoczynają się Igrzyska Olimpijskie i będziemy trzymać kciuki za naszych wszystkich zawodników, ale w szczególności za naszych fantastycznych tenisistów, w tym za Igę Świątek, która ma niesamowitą szansę w tym roku na złoto olimpijskie, zważywszy na to, jak świetnie idzie jej cały sezon na mączce, to trzymamy mocno kciuki, by również spełniło się jej marzenie wygrania Igrzysk Olimpijskich, zdobycia złotego medalu dla Polski. Dzięki serdeczne za uwagę i życzę udanych sportowych emocji przez całe lato.
No to rzeczywiście trzeba było siedzieć w tej tematyce. Czy to jest jakaś twoja pasja prywatna? Tenis?
Nie, nie aż tak. Amatorsko jestem, wiesz, kibicem sportu, się śmieję, że